Dzisiaj zabawa w pluszaki, dzisiaj Nikodem i Wiewiórka biorą, Wiewiórka każe Nikodemowi wziąć randkę, więc dzisiaj jeszcze będzie jeden odcinek.
Długo byłam wrakiem, a później poznałam Jacka.
Ciekawe, co dzisiaj będzie. Zostawcie łapeczkę i lecimy po 625 subów, bo będą jeszcze lepsze odcinki.
Pamiętajcie, że był Halloween. Pamiętajcie. I niedługo włączę te stare kołysanki. Jeszcze mam te nowe Halloweenowe, ale Halloween już niedługo się kończy, więc niedługo włączę te stare kołysanki. Będą jeszcze też usypiać. Pa, pa.
Ty byłeś cały czas na działce?
Nie, Tobiasz sobie wymyślił, że będzie stawiał altankę na te swoje narzędzia, na grilla. Wymyślił, że będzie teraz uprawiał warzywa i owoce.
To już działkowcem.
Co za nudny dzień. Nie ma nic do roboty dzisiaj.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Ciekawe jaką.
No normalną.
Do tego nie nadaje.
Coś ci powiem naprawdę na łóżko.
Słuchaj, no a kiedy będzie można
Na ucho? Możesz powiedzieć normalnie.
Naprawdę?
No tak. Skoro do mnie mówisz przystojniaczek, to możesz powiedzieć.
To zapraszam cię na randkę.
O, no to dobrze, możemy iść.
To chodźmy.
Nie.
Idziemy na randkę.
Na co? Słyszeliście to? Bolek!
Co ty chcesz, Marszal?
Słyszałem, że Wiewiórka i Nikodem idą na randkę.
Na randkę? Muszę zadzwonić do ośmiornicy. Ośmiornica mieszka tam kawałek, więc zadzwonię i powiem. Ośmiorniczka, ośmiorniczka, przyjedźcie. Wiewiórka i Nikodem biorą się... Słuchajcie, przyjedźcie, ale dlaczego?
Właśnie,
No bo
Nawet się w dresy przebrał.
Nikodem i Wiewiórka poszli na randkę. O, to szybko przyjedziemy.
Właśnie.
Szybko się do ośmiorniczka jedziemy. Już jesteśmy. O, akurat, zobaczcie, widzicie? Ej, no faktycznie, jest.
Chodź.
Się posłuchali.
Idzie. Właśnie wzięliśmy sobie randkę.
O, to fajnie.
To super! No. Proszę pana, bardzo fajnie jest, no to jest ta ośmiorniczka.
A dziękuję, bo to jest mój synek.
Jak się nazywasz? Wiewiórka. Ja ośmiorniczka. A to fajnie. Dobrze, nie przesadzajmy. Przyjdziemy do was później. Teraz wiewiórka mi kazała mi wziąć randkę.
To dobrze, idźcie sobie i my nie będziemy wam przeszkadzali. No właśnie, jeżeli to jest randka, to no to jest spokój i cisza. Dobrze, idziemy.
Idziemy.
Bum, bum, bum.
Słuchajcie, muszę wam powiedzieć smutną wiadomość.
Co się stało? No właśnie.
No? Bo Sofia mnie zdradziła.
Jak to?
Co się stało?
Bo jak małpiszon miał, co śpiewa kołysanki, trudną matmę. Myślałem, bo zrobiłem mu, poszedł do szkoły i jeżeli dostał jedyneczkę, no to już mnie nie kocha i wiecie, z kim jest, no. Z drzewo zrobił ile?
Co? Z tym naszym nowym?
Co?
Co?
No, tak jest. Powiedziała, że dzisiaj mnie walnie i może mnie zabić.
Co? Jak to?
Przecież to jest jego zadanie, prawda, tata i Bolek?
No tak, ośmiorniczka, masz rację. No, ja też mam rację. No widzicie, o już idzie, uważajcie, bo może mnie za chwilę mnie walnąć.
No chodź, przystojniaczku, idziemy. Co ty chcesz, małpiszonie, wtrygać się na moją drogę?
Au! Au, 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 au!
Idziemy.
W samochodzie na pewno widziałam inne pudełeczko niż to, które mi
Widzicie? I mówiłem, no, że mnie walnie.
O, no rację miałeś.
No, prawda, małpiszonie, bardzo dobrze rację miałeś.
Widzicie, teraz już tu mi mam twarzy, to już mi tu kawałek widać. To jest niedobrze, co mam zrobić? To szybko myślę, bo chcę naprawdę z nią być. Nie ma jakichś innych pięknych dziewczynek. Niektórzy z nią, z Nikodemem i tak dalej, a ze mną? Kto może być?
Tenisowy, zmartwiona kobieta spotkała się z siostrą. Na 100% w samochodzie widziałam inne opakowanie. Tamto było czerwone. Jesteś pewna? Zrobiłaś zdjęcie? Chciałam zrobić, Anka, ale jak wróciłam z telefonem, to do garażu.
Jako to?
Zabrał kwiaty.
Pierwszeństwo.
O, no to trochę lipa.
No trudno. Ja nie mam na razie nikogo. Tylko że mnie lubi siostra Bolka.
No, a ośmiornicy nie lubi. Dlaczego? To jest takie zimne. Dobra, nie chcę wam o tym gadać, muszę szybko uciekać, żeby znowu mnie nie lubiła, bo będzie jeszcze gorszy problem.
No dobrze, no to idź, przepuścimy ciebie.
No teraz
Będzie pewny siebie i
No, zobacz, Bolek, co tu się wydarzyło? Naprawdę wojna teraz, tak jak w Rosji, w Ukrainie już.
O, no, a za chwilę będzie polska wojna i nas będą niedobrzy.
No, więc lepiej uważajmy. To jest tylko taka wojna bicia się, ludzie czy tak dalej.
No.
No chodź, przystojniaczku. Dzisiaj już dam ci, przystojniaczku, spokój. Była fajna randka?
Bardzo fajna, podobała mi się.
No to dobrze, no to w nagrodę.
A potem
Już idę, widzimy się jutro, pa pa.
Pa. Dzisiaj ja mam super dziewczynę. No to fajnie. No ale muszę coś ci powiedzieć. No co się znowu stało? Z małpiszem coś miał kołysanki? Nie, nie chodzi o to, właśnie też, ale z małpiszem długim. Z długim? A co się stało? Był małpiszem coś miał kołysanki. Małpiszem długi zrobił mu ten matmę i dostał jedynkę, coś miał kołysanki i dzisiaj go pobiła. I jest drzewem do dobrym milem. Dobrym milem? Co? Jak to? Muszę jej powiedzieć o tym.
No, żeby z nią była, bo małpiszon jest taki smutny, prawie już chciał tutaj płakać.
No to lecę im powiedzieć, to na razie.
No, na razie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, ja już jadę.
No bo to już się skończyło.
No to ja jadę, Bolek. Widzimy się może później.
No.
No pa, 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 Bolek.
Pa, pa.
A teraz
No to ja też już pójdę.
Serduszko, bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Drugiej Radwańskiej to z niej nie będzie.
Czy było i tu fajnie?
To przecież dzisiaj coś się kłócili.
No właśnie.
I to już na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podoba, dajcie łapeczkę, dzwoneczek, subik. I dzisiaj jeszcze jeden odcinek nagrałem i będzie koniec.
Nie chcę, żeby zaczęło płakać.